Po pierwsze, po drugie, po trzecie. Primum non nocere, homo sum humani, alienum puto i żołnierze za płotem, Kara Mustafa. Przede wszystkim nie szkodzić. It's most important not to make mistakes at medicine. I'm a human and nothing at sociology quality is not from my brain own city. Czyli człowiekiem jestem nic ludzkie nie jest mi obce. I teraz tak, wytłumacz mi jedną rzecz, planeta. Król Rzeczpospolita zaprosił Żydków do Polski. Jest taki film, jak między wsią a dużym miastem jest impreza. Dlaczego wyemitowaliście w ogóle swastykę, symbol międzynarodowy, jako symbole miast czy terytorium tej planety? Dlaczego ZSRR Stalin ponoć Lenina wysłali z Berlina zamiast do więzienia do Moskwy? I napisał w testamencie, żeby Stalina nie dopuścić do władzy. Przejął, informuje sekretarka, Putin obecnie. Stalin, LSD, demokracja, Putiny, Stalin, Love. PO, PiS, SLD, PSL. Matematyka nie kłamie. Wykonujecie zadanie bronią handlowanie. A kto to robi? No tego ja nie wiem. Kto daje terrorystom pod stołem quality? Kto uzbraja Moskwa oprócz Chiny udające hakerów City? I wysadźmy się w powietrze o 16. Odejmuję 16, a tu piątak. Doktor China dla cwaniaka, klasztor Shaolin Elita. Uważaj. Ja tego nie wyemituję. Mistrza nie pokonam quality. I nie będę pokazywał na kamerach, jak walczy Szczecin City. Wyemituję zachowanie. Wykonać zadanie. To są dranie oszukujące rzeczywistość. 70% to masz, jak wchodzisz do salonu Polkomtela mnie uczyli, spółki Skarbu Państwa, Amerykanie, którym dziękuję, i Skandynawia.
Podnieś ręce wysoko i osłaniaj głowę, nie pozwól, by ktoś wlazł na twoją połowę.
W pierwszej chwili. Nazywam się Wojciech, GTA Matrix.
Broń swego prawa, broń swoich myśli, broń swoich marzeń, tego, co się przyśni.
Po nazwisku to po pysku, tak się u nas mówiło.
1000 lat walki za szczęście twoje, 1000 lat walki boje.
Jak zapytasz, co u mnie słychać, kretynizmy nie chcą zdychać. Co jeszcze?
Idziesz dumnie przez świat z herbem ojczyzny, powtórzyły go tylko rany i blizny.
Zakłady psychiatryczne, kretyny, z pipy kleszcze.
Trzymaj mocną gardę, nie spuszczaj głowy, pokaż na co Polak potrafi być gotowy.
A wytłumaczyć musi to lider Białorusi, dlaczego orze, jak ja mu mówię, Putiny, judo,
1000 lat walki, do czego cię zmusza, pokaż, jaka w sercu drzemie twoim dusza. Nie pozwól, by ktoś pluł w naszą stronę, nadając nam zwykłych meneli przydomek. Polak alkoholik i złodziej z zawodu, tak się nas postrzega w świecie bez powodu.
primum dzielnica, karate wizytówka.
Każdy lubi się napić, czasem też najebać, ale najważniejsze nigdy, nigdy się nie bać.
Teraz byłem na treningu judo, patrz, tu facet judo trenuje.
Tego nie odbierze nam stereotyp żaden, żaden szyderca nawet z największym układem.
Pierwszy telefon, smartfon, ale Huawei, GTA, Hemgru, no właśnie 7-7 łącznik.
Ojczyzna, to się tutaj ceni. Przez całe 1000 lat zawsze niezwyciężeni. Przez cały